Witajcie z tej strony. Dzisiaj gramy w Slime Ranchera 2. Drugi odcinek. Gramy... No w sumie już mówiłem. Więc tak, nie pamiętam, gdzie skończyliśmy ostatni odcinek, ale widzę, że mieliśmy tutaj tak, takie fajne slajmiki. Mieliśmy zrobić ten Angler Slime. Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy, czy w ogóle coś to znaczy. Widać, mamy tutaj przejście, może uda się chociaż jedno dzisiaj odblokować. Subskrybujcie kanał z lekkim dzwoneczkiem, żeby było więcej takich filmów. No i lecimy, nie? Jakie najbardziej się teraz opłaca? Wszystkie nawet chyba. Oczywiście chyba te, które my mamy, muszą być najtańsze. No dobra. Na razie to musimy wywalić te cotton slimy wszystkie, bo mamy ich po prostu za dużo i nie mamy miejsca. A honey slimy też trzeba wyrzucić. No, ale mam nadzieję, że się nie utopią. Czy jest tu coś? O! O nie, to fabrykator. To nie, nic tam ciekawego. Się wracamy. Spróbujemy dzisiaj odblokować tamte wszystkie miejsca, które już mieliśmy. Na pewno rozwalimy sobie albo fosforowego, albo tego huntera, albo tego honey slime'a, którego widzieliście. No więc co? Jak tam się leciło? Chyba gdzieś tędy, od teleportu. Więc chyba git idziemy. A i są te, powinny być o tej godzinie. Kurczę, nie mam jedzenia. Ajajaj. Ty, no serio nie ma nic? Ty, a do niego nie waliło się plortami? Ty. O tak, do niego się plortami waliło. Gdzie on jest? Ty. Uciekł mi, ale patrzcie, co mamy. Na początku odcinka już gold plort. Co jest? Ale OP, widzowie. Nie, a teraz to będziemy bogaci. Ile kosztuje taki jeden? Dobra. Dawajcie go. No i super. Nie wiem, gdzie... Czekaj, gdzie dawać te plorty? One muszą być w pondzie? Nie wiem.
A. Okej. Na razie nic nam nie chce powiedzieć. Nie wiem, czy te można je w normalnych zagrodach umieścić. Mi się wydaje, że można chyba, nie? Nie wiem. Tak mi się zdaje. Skoro one normalnie sobie pływały, znaczy ten, spełniły się? Wydaje mi się, że tak. No, głodne wszystkie. Widzisz, nie ma nic. O, tu są ile? 3? Tak mało? A dron następny. To jest to coś. Nie wiem, jaki upgrade potrzeba, żeby mieć to. Ale na pewno... Co tu jest? O jacie! Tutaj patrzcie, ile jest henhenów. Wolej tego. Co jest? I marchewki! Wow! Ej, fajna miejscowa na zbieranie, bo tutaj obok są te. Co robią świetlnikowe? Dobra, nie wiem. Nie wiem, jak one tutaj wpadły. Trzeba też zupgrade'ować. Na ten moment nie możemy chyba zbyt bardzo nic zrobić. Mi się wydaje. Co to jest? Nic. Chyba... Co to jest? Ja tutaj się idzie na górę. Siema. Jest tutaj to coś. Dobra, udało mi się. Oby jakiś fajny upgrade. Here to use. Chyba to nam daje ten. A nie, dobra, to jest po prostu ten napisane, co robi, nie? To chyba robi, że mamy więcej życia. A na razie potrzebne to nam nie jest chyba. O, są następne pogofruty. Teraz będzie wszystko rosnąć. Czy my tędy nie przeszliśmy? Nie wiem, nie wiem. Co to? Nic. Coś tu mamy? To jest chyba ten fosforowy, nie? Gdzie my je... Tu jest fabrykator, tu jest? Tak! What? To my mamy takie przejścia? Dobra, nie wiem. Na razie tym się nie musimy zająć. Musimy się zająć karmieniem tych grubasów.
Okej. Mogę wam dać te marchewy. Wy sobie dacie plorty. Czemu nie mogę ich podnieść? Aha. To są obydwa inne. Okej. Co to? To są cybery chyba. Tak mi się wydaje. Nie wiem. Z tego co widzę, to chyba tak. To są cybery. Tak, one różnią się tym kolorem. Honey slimy od tych cotton slime'ów. Oni tu jeszcze mają jedzenie, więc spokojnie. Ile? 20. Czekaj, to są 30 one kosztują? To może zróbmy im już te... Co on zjadł? O, zjadł marchewkę, dobra. Zróbmy tutaj zagrodę. High wallsy. I spróbujmy umieścić tu że tak tyle ich tu na razie. No dobra, oni się ogłuszają. Okej, dobra. Patrzcie, jak one wysoko skaczą. Czy wy to widzicie? Może ja je wezmę. Co one jedzą? Mięso. Idealnie, ty. Zobaczcie, że akurat mam kilka henhenów. Nie chcesz? Aha. Taki myk. On go najpierw a nie. Co jest? Wy widzicie, co się dzieje, jak on to je? Dobra, i chodźcie. Spoko, spoko. Czyli one już wiemy, że mogą zostawiać w... Tak jakby nie trzeba ich dawać do wody. Ta wiedza mi się przyda na później na pewno. Nie mają tutaj honey. Okej. Jest git. Nie mamy za dużo pieniędzy, ale chcę zobaczyć upgrade. Upgrader. To możemy zupgrade. To są obydwa.
Jetpack, tank, extra tank. To są nasze niepotrzebne nam. O! Mogę sobie zrobić hydrotureta, który będzie nawalał wodą w slime. Znaczy w slime, w te wiertarki. To chyba nam nie jest potrzebne w takim czasie. Ile kosztują te D, D, D? Okej. Dziwna nazwa. Dobra, to może kupię po prostu im dach. Patrzcie, kupię im nie, dach jest drogi. Czy oni jeszcze są? Ile kosztuje plort 500? No, trochę trzeba zarobić, nie powiem. To jest koton? Nie, to jest honey. Dobra, nie ma już nic. Nie wiem, czy to jest dla was ciekawe, chyba nie. Więc może skipnę to. Dobra, pomyślałem, że to będzie nudne, jak po prostu daję im ciągle jedzenie i karmię. Kupiłem sobie tego Plort kolektora. Będzie mi... No. Będzie... Czyli na razie postawię ich tu tyle. Dam im to. Bo ja potrzebuję na nich zarobić sobie trochę. Dobra, masz. I idziemy sprzedać. I lecimy na tą. Czekajcie, który jest już dzień? Nie byłem tu. Trzeci jest dzień, 22. O nie! Zaspałem ten. Jezu, ale świeci, ale ładnie jest. Widzicie to? Oni teraz będą tak skakać na 8 km do góry. Wy? 8. Ile mamy? Po 9. Dobra, idę po następne jedzenie. A tego plorta wywalam. Tu już się fosforowe robią. Tutaj już biorę marchewy. Żeby one do mojego rancza nie ten wpadły. Będzie problem.
Już się ciemno zrobiło, patrzcie to. Szybko może zrobić się ciemno. Przewinąłem do godziny 18, ja chciałem przewinąć do ranka. Tak wyszło. 20 karotenów. Fosforowe? Czekajcie. W którym była slimepedia? Tutaj. Dieta. Owoce. Owoce. A ja owoców nie mam. Ale wy macie owoce tutaj. Bym mnie sobie bardzo poprosił. Myślę nad następnym połączeniem, jakie mógłbym zrobić. Mam kilka pomysłów już. No, nie gadaj! On chce mnie... Patrzcie tu, jak idealnie jest. Patrzcie, jak jest idealnie. Patrzcie! Chodź tu. Jest jeszcze. No, syp mnie tym. O, dobra. Już zniknął. Widzicie, jaki fart? Tam nic nie ma. Zarobiłem sobie trochę. I mam go już w slimepedii mojej. Co to jest? Kotony. Okej. A tu co? Przejście do mojego laboratoria? Nie. Tutaj nie wiem, co jest. Nie mam pojęcia. Co tu jest, było... Nie chcę wiedzieć. Chcę tylko wiedzieć, jak... Rozumiem, że tam było miejsce na teleport. Czekajcie, chcę tylko wiedzieć, w jaką stronę jest do mojej chaty. Bo muszę dać już ten. O, Tarek! Chodź tu, kasztanie. Nie, nie, nie jedz go. Zostaw go. Nie, no trzy są. Jak bakterie. Nie jedz, idź. Gdzie jest ten ostatni? Wywaliłem już wszystkie. Nienawidzę tych głosów. No patrzcie to. Teraz nie wiem, czy to są głosy od tego, że mi się robi Tarek, czy od tego, że one się łączą.
Właśnie byliśmy obok fosforowego. Ja już widzę naszego rancha. Widzę, że oni są chyba już głodni. Dobra, oni chcą zjeść, więc daję im. No 12. Na razie będziemy ciągle stosować pieniądze na tych ziomeczkach. A teraz nie wiem, czy nie przejdziemy na te anglery. Tak, to są anglery. Dobra, mam 16 honeyplortów. One będą miały podwyżkę. Pamiętajcie, że tym więcej będziemy ich sprzedawać, tym one będą mniej więcej ten, mniej no, kosztować, nie? O nie, on ma dietę mięsną. Co musimy do niego dodać? Czekajcie. Kotony może spróbujmy do niego dodać. Przecież kotony już są połączone. To może fosforowe. Ej, czemu nie? Przecież najlepiej by było pinkowe do tego dodać. W sumie. Ale czemu nie fosforowe? Zróbmy, że fosforowe tam. Tu już jest koton. On jest wege. Czekaj. Dawajcie ten kotonowy po prostu łączymy. Bo inaczej to nie ma sensu. Gdzie są kotony? Kotonów jest olbrzymia ten. Kotonów jest to dużo. Ja lecę na rancho, bo tam już ten. Czekają na mnie ten. Właśnie koton plort, bo one są w tym plort kolektorze. Dobra, już tam dojdę. Dobra, jestem. No i co? Wezmę sobie tak z trzy takie. Dam im po jednym. One są teraz wege i mit jedzą. Zje ktoś tego plorta? No. No i teraz to będzie obrywać. One będą wyskakiwać. W tym jest problem. Że to by... Te. Że...
Ile ich tu jest? Tego sobie nakarmimy i tego. A tego już sobie weźmiemy, bo one już będą... Albo jeszcze jednego. Ty no zjesz to? No idealnie. Teraz możemy wywalić te pozostałości. Niestety. Papa. Bajo, bajo. Ale musimy, dobra. Macie te, ogarnijcie się. Niech te mają to. Te mają... Co one jedzą? Fruity. To? Idealnie, tylko daj mnie tą marchewę. Macie. Ten jest głodny, czemu on nie je? Chyba nie wiem. Ile kosztuje Lord Collector? 500. Dajcie mi ten. To jeszcze. Tyle mi starczy? Nie wiem. One mają podwyżkę jeszcze. I kotonowe też mają. Ej, to robimy ten. Okej. Okay. Spadły. Za ile one wzrosną? O ja, ale u was jest dużo tego. Czekajcie, bo muszę. Lord Collector. Niech im to zbiera. Te pinkowe. One mnie już tak wkurzają. Ja je wywalam, nie? Nie pozwalam tutaj, żeby one tu weszły. Nie ma bata. Idź do kolegów. O ja! Ty, bo on jest na ranczu. Dobra, zaraz się po niego pójdzie. Mieliśmy odblokować nową planetę. A i nie odblokowaliśmy. No i trochę to ten. Dobra, bierzemy, żeby sobie trochę zarobić. Robimy wielkie sprzedawanie.
Dajcie jeszcze więcej. Dobra, maksy do kotonowych i do tych jeszcze. Dobra, super. Tylko oby tutaj tarki się nie zrobiły. Patrzcie, jak one wybuchają. To jest najgorsze te slimy. Ile to kosztuje? Patrzcie. Dobra, bogaci jesteśmy. Dobra, łowić to. Mam nadzieję, że tu się nic złego nie stanie. O, czekajcie, bo mamy przekazanie nowe. A nie, to nie od niego. Od Mochi Miles. Co ono ma? O, Refinery Link. Dziękuję. Ale niepotrzebne to jest. Idź. Zbieramy. Pieniądze musimy pozbierać. I na pewno bardzo dużo jedzenia. Czekajcie chwilę. Tutaj jest ten fosforowy. Trzeba iść na huntery. No. Tylko że na tego grubego huntera to ten. Na niego to nie. O, tu jest ta miejscówka. Okej. Znowu mi ten. Wywalę te cupberry i wezmę te. Marchewy wezmę. Jak sami widzicie, mamy jednego jeszcze goldenowego. Więc jest git. Dobra, idziemy tu. A nie, my tu byliśmy. Tutaj przecież nic nie było. Znaczy był ten taki secret. Oj, ja nie mogę. A i możliwe, że ustalamy tak, że większość... Oho, że większość filmów, które będą ze slajma, jak git się utrzyma, to będą po 25 minut. Albo po 24 nawet. Takie długie filmy.
Patrz, ile on tego robi. Może tego nie jeść? Czy... Co za... Śmiecie. Aha. Nie. Ile ich tu jest, no. Nie ma gdzie je wywalić. No zaś tu są. Tu się nie da. Nie jest go. O Jezu. Zostaw go. No. Super. Ostatni. Wywalaj. Ty też. O Jezu. Ale z tym jest dużo roboty. Dobra. Subskrybujcie kanał z lajkiem, z dzwoneczkiem po więcej takich oto filmów. No i co? Widzimy się jutro. Nara.